A jolt and then you'll die.
Siemanderko, siemanderko, kochani. Dzisiaj jesteśmy trochę w innym miejscu. Niedaleko tego mostu, w którym znaleźli tą figurkę, co wam opowiadałem. I co, lecę dzisiaj tutaj z temacikiem. Zobaczymy, może coś wyjdzie, może nie. Pogoda, jak widzicie, jest jaka jest. Dobra, w takim razie widzimy się za niedługo. Pierwszy rzucik, jak widzicie, 5-centówka wyskoczyła. I rzucamy dalej. Zmieniłem miejscóweczkę, sama drobnica wychodzi, jestem przy tym moście. No i co, porzucam jeszcze trochę i będę zmieniał miejscówę. Elo. Lecę, mordeczki, na inną miejscówę, zobaczcie, jaka pogoda. Śnieg pada z deszczem. Zimno, ale idę dalej rzucać. Dobra, widzimy się za niedługo przy znajdach. Kolejne rzuty, kolejne makarony. Jestem na miejscu, gdzie tego Mosina wyciągnąłem. Kto nie widział, jest w filmie na dole. Co, rzucam dalej, śnieg pada, zobaczcie, jaka pogoda straszna. Tak to się wszystko prezentuje. Dobra, ja rzucam dalej, jak coś będzie, to pokażę. Elo. Następny rzucik, słuchajcie. Taki pręcior jakiś wylazł. Chyba nawet i dwa. Jest. No co, ja rzucam dalej, zobaczcie, śnieg pada. Przeniosłem się kawałek dalej. Lecę dalej, śnieg mi nie przeszkodzi. Dobra, mordy. To do zara. Któryś z kolei rzut, jakaś pila. Śnieg sypie. Ja lecę dalej. Do zara. Jak widzicie, gwoździe jakieś. No i co, lecę dalej. Zaraz zmienię trochę miejscóweczkę. Przestało lekko padać, więc można sobie dzisiaj jeszcze pochodzić trochę. Dobra, do zara, mordy. Kolejny rzucik. Taki kawałek blachy. Przed chwilą mówiłem, że nie pada. A zobaczcie, się rozpadało. Dobra, lecimy dalej. Takie mordeczki powychodziły nam teraz. Pręty. Jakieś pozawijane, jeden taki. Tutaj jeszcze coś jest. Zobaczymy, co to jest. Nie wiem. Z tyłu nie mamy nic. Dobra, lecę dalej. Następne rzuty, zobaczcie. Koło od jakiegoś wózka. Zapewne wózek cały też tu jest. Resztę wózka. No i co? Lecimy dalej. Nic więcej na linie nie ma, na magnesie. Tu jeszcze jakaś pila. No i co? Lecimy, rzucamy dalej, mordy.
Taka znajdka. Nie wiem, co to jest. Rzucam na takim miejscu. Już tu kiedyś byłem, ale z małym magnesem F200. No i wylazło. Dobra, jeszcze parę rzutów i trzeba się zwijać. Zobaczcie, mordy, linę rzuciłem, a tam jakiś wariat stoi. Czekaj, może go przybliżę. O, jakiś wariat przed wodospadem. Dobra, <laughs> lecimy dalej z fancikami. Taki pręcior jak jest. Dobra, rzucam dalej. Kolejne rzuciki, sama drobina, widzicie? Tak to wygląda. Dobra, walę dalej. Takie wyszło nam różko małe. Co ja jeszcze zmienię miejscówkę, rzucę parę razy i zwijam się, no bo już jest późno, nie? Pomału się robi ciemno. Elo. Kolejne rzuty, taka szpila, dość gruba. Zmieniłem miejscówkę o 3 metry. Dalej, dobra, ja lecę. Jak coś będzie, pokażę. Elo. Kolejny rzucik. Wyszło nam coś takiego. Mi to przypomina talerz, <laughs> ale metalowy talerz. Może kiedyś jakiś wojenny. Zobaczcie, tak to się prezentuje. Tutaj też coś jest. W każdym bądź razie coś wychodzi. No ale jak widać, jest już ciemno, pomału, zobaczcie. Ciemnica. No i wyleciało. No mi to przypomina jako talerz, a jak nie, to nie wiem. Dajcie znać w komentarzu, jak będziecie wiedzieli. Dobra, rzucam dalej. Elo. Mordy, taka znajda. Rzucam w takim miejscu. Takie też wyskoczyło. No a jeszcze trochę trzeba się pomału zbierać, bo jak widać, już pomału się robi ciemno. Dobra, rzucę kilka razy. Jak coś będzie, pokażę wam. Elo. Następny rzut. Taka blacha, dość gruba. I co? Porzucamy jeszcze chwilę i zobaczymy, czy coś wyjdzie. Następna znajdka. Takie coś, powiem wam szczerze. Na początku myślałem, że to jest coś z magazynku, ale to jest za ciężkie jak na magazynek. Ale dość solidna blacha.
Dobra, jeszcze parę rzutów i zobaczymy, co dalej. Kolejny strzał. Taka długa rura. Tutaj mi troszkę światła dali, widzicie, świątecznie jeszcze elegancko. No, taka rura, jeszcze porzucam chwilę. Takie coś, drobnica. No, pomału trzeba się zwijać, bo już jest naprawdę, jak widać, już jest ciemno. Dobra, jeszcze dwa rzuciki i robimy wypad do domu. Kolejny strzał. Taki pręt, jakiś zawijany. Tutaj z jakimś takim zaostrzeniem. Dobra, jeszcze porzucam chwilę. Jak mówiłem, z dwa rzuciki i trzeba spadać. Dobra, przyjaciele, ja już się pomału żegnam. Słuchajcie, zimno. I co, widzimy się przy kolejnych odcinkach i oraz zapraszam do konkursu. Link do konkursu macie w komentarzach i w opisie. Dobra, piona i do następnego. Elo.
A jolt and then you'll die.